Dzień za dniem, noc za nocą. Nasze życie upływa pod bezkresnym niebem. Marzymy o rzeczach wielkich, ale życzymy sobie rzeczy prostych. Myślami wybiegamy do przodu, ale jesteśmy świadomi, że życie toczy się tu i teraz. Spoglądamy w niebo z dobrego miejsca na ziemi.
Dzień dobry na kolejnej wakacyjnej lekcji. Na dzisiejszej lekcji skupimy się na ukazaniu czterech bardzo ważnych postaci, czterech ojców polskiej niepodległości. Określenie takie troszeczkę amerykańskie, właśnie w historii USA mówi się o ojcach założycielach, o ojcach niepodległości, ale tak samo my również w Polsce możemy powiedzieć, że mamy swoich ojców niepodległości. Dzisiejsza lekcja będzie składała się z czterech części. Chciałbym przedstawić Wam historię czterech bardzo ważnych dla odzyskania przez Polskę niepodległości postaci. Więc będzie mowa o Józefie Piłsudskim, będzie mowa o Romanie Dmowskim, Ignacym Janie Paderewskim oraz Wincentym Witosie. Na wstępie chciałbym powiedzieć, że nie są to jedyni ojcowie niepodległości. Można jeszcze powiedzieć o Daszyńskim, o Korfantym czy o wielu innych politykach, którzy w 1918 roku przyczynili się do odzyskania niepodległości. Mamy również w każdym z regionów Polski lokalnych ojców niepodległości, postacie, które przyczyniły się do odzyskania niepodległości w poszczególnych regionach, miastach, miejscowościach. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj właśnie skupili się na czterech polskich ojcach niepodległości. Jeszcze raz powtórzę: Józef Piłsudski, Roman Dmowski, Ignacy Jan Paderewski oraz Wincenty Witos. Więc zaczynajmy. Za głównego ojca niepodległości uznaje się Józefa Piłsudskiego. Józef Piłsudski urodził się w 1867 roku w Zułowie, niedaleko Wilna, na dzisiejszej Litwie. Od samego dzieciństwa zaangażowany był w działalność patriotyczną, w działalność niepodległościową i właśnie za tą działalność niepodległościową w wieku nastu lat został skazany na wygnanie na Syberię. W wieku 20 lat trafił właśnie na Daleki Wschód, trafił na zesłanie. Te zesłanie, można powiedzieć, że Józefa Piłsudskiego ukształtowało, bo gdyby nie to, że trafił na Syberię, tak naprawdę historycy przypuszczają, że może nie zaangażowałby się w działalność patriotyczną. No właśnie ta polityka antypolska, rosyjska polityka antypolska przyczyniła się do tego, że w Józefie Piłsudskim zaczął kształtować się, zaczął rosnąć w nim ruch niepodległościowy. Józef Piłsudski po powrocie zesłania zaangażował się w działalność polityczną i konspiracyjną, wstąpił do takiej partii Polska Partia Socjalistyczna i w ramach tej partii właśnie zaczął tworzyć odłam, zaczął tworzyć organ bojowy, organizację bojową, która miała za zadanie zbieranie funduszy, zbieranie broni, przygotowywanie się do tego, że na ziemiach zaboru rosyjskiego wybuchnie powstanie przeciwko Rosji. Józef Piłsudski w swojej polityce postawił na sojusz z zaborcem austro-węgierskim, zaborcą niemieckim i gdy wybuchła wojna w 1914 roku, pierwsza wojna światowa, zaczął tworzyć u boku Austro-Węgier polskie wojsko, czyli Legiony Polskie. Legiony Polskie była to formacja bardzo nietypowa. Była to formacja, która składała się z wielu patriotów. Byli tam artyści, byli tam harcerze, byli tam członkowie drużyn sokolich czy strzelcy. Byli tam również chłopi, byli tam inteligenci. Była to mieszanka różnych grup społecznych. Tych wszystkich ludzi łączyła jedna idea, łączyła właśnie wolna Polska. Legiony Polskie była to formacja, która powstała w czasie I wojny światowej i była to pierwsza polska formacja od wielu dziesiątków lat. <clears throat> Tak jak powiedziałem, Piłsudski postawił w swoich planach na zaborcę austro-węgierskiego. Uważał, że w czasie I wojny światowej głównym wrogiem Polaków jest Rosja i to właśnie Rosję trzeba w pierwszej kolejności pokonać, a pomoże tą Rosję pokonać właśnie zaborca niemiecki. Po pokonaniu Rosji Piłsudski zakładał, że Niemcy jednak wojnę pierwszą przegrają i Polacy dokonają takiej wolty, czyli przejdą na drugą stronę frontu i będą mogli również pokonać Austriaków i Niemców. Okazało się, że właśnie plan i pomysł Piłsudskiego został zrealizowany. Ale nie było to jedyne polskie wojsko, które powstało w czasie I wojny światowej, ale o tym powiemy sobie za chwilę.
Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości Piłsudski jako najważniejszy polityk w kraju stanął na czele państwa i wówczas możemy powiedzieć, że przyjął taki tytuł naczelnika państwa. Funkcję tą sprawował do 1922 roku, czyli do czasu zakończenia wojny polsko-rosyjskiej. Następnie Piłsudski przechodzi w latach 20. na taką emeryturę, udaje się do Sulejówka, gdzie właśnie zajmuje się tworzeniem pamiętników, spisywaniem swoich wspomnień, ale nie opuszcza polityki, wraca do niej w 1926 roku w ramach właśnie zamachu majowego, przejmuje w Polsce władzę w sposób niedemokratyczny, trzeba to powiedzieć, bo zamach majowy nie była to forma demokracji, tylko było to siłowe przejęcie władzy w Polsce. Piłsudski przejmuje tą władzę, <clears throat> ale nie sprawuje funkcji prezydenta, chociaż wielu myślało, że taką funkcję przyjmie. Piłsudski z drugiego szeregu kieruje Polską, ma swoich ludzi w postaci właśnie Ignacego Mościckiego, czy Józefa Becka, czy jeśli chodzi o sprawy wojskowe generała Edwarda Rydza Śmigłego. Józef Piłsudski umiera w 1935 roku, 12 maja, co ciekawe w rocznicę właśnie wybuchu zamachu majowego, czyli w rocznicę przejęcia władzy w Polsce. Warto powiedzieć, że żołnierze Piłsudskiego, czyli legioniści, w okresie międzywojennym stanowili elitę polskiego społeczeństwa. To właśnie wielu legionistów, wielu żołnierzy Piłsudskiego pełniło bardzo ważne funkcje w państwie na różnych szczeblach, na szczeblach centralnych, na szczeblach samorządowych, w różnych organizacjach, które w Polsce istniały w okresie międzywojennym. Józef Piłsudski, jeśli chodzi o sprawy prywatne, <clears throat> był mężem i ojcem dwóch córek. Dwukrotnie był żonaty, po raz drugi właśnie z żoną Aleksandrą i z żoną Aleksandrą miał dwie córki i dwójkę dzieci, Wandę i Jadwigę. I tak jak teraz właśnie widzicie na fotografii, Piłsudski również był domatorem, lubił swoją rodzinę, lubił spędzać czas z rodziną. Jeśli chodzi o to, jaki Piłsudski był prywatnie, takich kilka ciekawostek. Otóż bardzo lubił herbatę. Za bardzo kawą nie przepadał, ale właśnie z używek lubił herbatę. Herbaty pił kilka litrów dziennie i lubił grać w karty, układał pasjansa, <laughs> więc to była jego pasja. Interesował się historią i historię właśnie analizował w różnych aspektach, między innymi analizował powstanie styczniowe, czy analizował w późniejszych latach również wojnę polsko-rosyjską i napisał w tym celu właśnie swoje pamiętniki, swoje wspomnienia.
Kolejnym ojcem polskiej niepodległości był Roman Dmowski, postać, <clears throat> która była w kontrze do Józefa Piłsudskiego. Panowie się bardzo nie lubili. Za chwilkę dowiecie się, dlaczego właśnie się nie lubili, co ich tak bardzo poróżniło. Roman Dmowski był nieco starszy od Piłsudskiego, urodził się w 1864 roku w Kamionkach pod Warszawą i również od młodych lat zaangażował się w działalność polityczną. Natomiast Roman Dmowski był człowiekiem, który uważał, że największym wrogiem Polski, jeśli chodzi o odzyskanie niepodległości, nie jest Rosja. Uważał, że z Rosją Polacy się dogadają, natomiast naszym największym wrogiem według Dmowskiego były Niemcy. Uważał, że <clears throat> właśnie Niemcy jako naród są większym zagrożeniem dla polskiej świadomości narodowej, dla polskiej niepodległości. Uważał, że z Rosjanami Polacy będą w stanie się dogadać, ponieważ Polacy i Rosjanie to są narody słowiańskie, więc tutaj istnieje nić porozumienia według Romana Dmowskiego. Roman Dmowski zaangażował się w tworzenie Ligi Narodowej, partii, która później przekształciła się w Stronnictwo Narodowo-Demokratyczne, określane również jako Endecja, N i D właśnie, czyli Narodowa Demokracja. Roman Dmowski w czasie wybuchu I wojny światowej, tak jak wspomniałem, postawił na stronę rosyjską. Uważał, że z Rosjanami Polacy się dogadają i to Rosjanie pomogą pokonać Polakom wojska niemieckie i w ten sposób Polska stopniowo odzyska niepodległość, najpierw autonomię, a później stuprocentową niepodległość. Również Roman Dmowski rozpoczął tworzenie formacji wojskowych w Cesarstwie Rosyjskim. Niestety w 1917 roku w Rosji wybuchła rewolucja i Rosja wycofała się z I wojny światowej, możemy powiedzieć rok później. Natomiast Roman Dmowski, <clears throat> postawił w tym momencie na Francję. Opuścił Rosję, udał się do Francji, gdzie stworzył namiastkę polskiego rządu. W Paryżu powstał Komitet Narodowy Polski, a u boku właśnie Komitetu Narodowego Polskiego Roman Dmowski zaczął tworzyć polskie wojsko, Błękitną Armię na czele z generałem Józefem Hallerem. Nieraz już mówiliśmy na naszych lekcjach dotyczących historii właśnie o Błękitnej Armii. Dlaczego taka nazwa? Przypomnę, ponieważ żołnierze Błękitnej Armii chodzili w charakterystycznych niebieskich mundurach. Błękitna Armia liczyła ponad 100 tysięcy żołnierzy i w 1918 i 19 roku, <clears throat> gdy ta formacja przyjechała do Polski, tak naprawdę bardzo mocno zasiliła szeregi wojska polskiego. Żołnierze Błękitnej Armii przyczynili się do odzyskania Lwowa w 1919 roku, a w 1920 żołnierze Błękitnej Armii generała Hallera przyłączali pomorskie miasta, przyłączali Pomorze do Polski właśnie w styczniu i lutym 1920 roku.
Panowie Józef Piłsudski i Roman Dmowski mieli całkowicie inne pomysły również na granice Polski. Józef Piłsudski uważał, że Polska powinna być federacją, powinna składać się z kilku części, w której dominującą częścią byłby właśnie czynnik polski, ale razem z Polakami nasz kraj mieli tworzyć również Litwini, Białorusini czy Ukraińcy. Roman Dmowski był innego zdania, uważał, że Polska powinna mieć charakter inkorporacyjny, czyli powinna swoim zasięgiem obejmować te ziemie, gdzie dominuje czynnik polski i nie powinna powstać federacja, tylko Polska powinna być krajem najlepiej jednolitym narodowo, co było trudnym do realizacji, bo w okresie międzywojennym w II Rzeczpospolitej Polacy stanowili ponad 65% społeczeństwa, 35% społeczeństwa były to inne narody, ale tak naprawdę jest to już całkowicie inna lekcja historii. Jeśli chodzi o Romana Dmowskiego, Roman Dmowski uważany jest za tego polityka, który przyczynił się do ustalenia granicy zachodniej II Rzeczpospolitej. Gdyby nie Roman Dmowski i Ignacy Jan Paderewski, o którym za chwilę powiemy, to Polska miałaby całkowicie inne granice. To właśnie Roman Dmowski ustalił granice Wielkopolski po powstaniu wielkopolskim. To dzięki jego działaniom politycznym w 1920 roku do Polski zostało przyłączone Pomorze. To właśnie dzięki działaniom Dmowskiego i Paderewskiego ustalono, że odbędą się plebiscyty na Śląsku oraz Warmii i Mazurach. No niestety te plebiscyty nie zakończyły się do końca dla nas pełnym sukcesem, ale jednak gdyby nie działania Dmowskiego i Paderewskiego, granica zachodnia mogłaby wyglądać całkowicie inaczej. W okresie międzywojennym Roman Dmowski po zamachu majowym <clears throat> był cały czas w opozycji do Józefa Piłsudskiego. Tak jak powiedziałem, tworzył partię o charakterze narodowym. Można tutaj powiedzieć między innymi również o obozie Zjednoczenia Narodowego, tak zwanym Ozonie, czy obozie Wielkiej Polski, który właśnie tworzył Roman Dmowski w opozycji do ugrupowania Piłsudczykowskiego właśnie Ozonu, tworzył Stronnictwo Narodowe. Roman Dmowski umarł na początku 1939 roku i jego pogrzeb był ogromną manifestacją patriotyczną. Zgromadził według historyków od kilkudziesięciu do nawet do ponad 100 tysięcy osób.
Dlaczego pomiędzy Piłsudskim a Dmowskim doszło do konfliktu? Otóż przyczyną tego konfliktu wielu historyków uważa, że była kobieta. Była Maria Juszkiewiczowna, która była miłością Romana Dmowskiego, ale <clears throat> niestety dla Romana Dmowskiego wybrała Józefa Piłsudskiego. Natomiast w przyszłości Piłsudski również zostawił Marię dla Aleksandry i tego nie mógł wybaczyć Roman Dmowski Piłsudskiemu, że zostawił swoją wybrankę dla innej kobiety, a właśnie pierwsza wybranka Piłsudskiego była również miłością życia Romana Dmowskiego i Roman Dmowski do końca swojego życia nie związał się już z żadną kobietą. To jest troszeczkę taka historia prywatna pomiędzy tymi panami, ale tak naprawdę <clears throat> miało pewnie to mniejszy lub większy wpływ na to, że panowie się nie lubili, chociaż trzeba też to podkreślić, że w czasie odzyskiwania przez Polskę niepodległości, mimo że mieli różne koncepcje na odzyskanie tej niepodległości, różne koncepcje dotyczące przyszłych granic Polski i wielkości Polski, to Roman Dmowski i Józef Piłsudski w najtrudniejszych momentach potrafili się dogadać. Nie rywalizowali przeciwko sobie tak, żeby siebie nawzajem zniszczyć, ale w trudnych sytuacjach właśnie potrafili nawiązać współpracę. Trzecim politykiem, który był równie ważny dla odzyskania polskiej niepodległości, był Ignacy Jan Paderewski, najstarszy ze wszystkich naszych ojców niepodległości. Ignacy Jan Paderewski urodził się w 1860 roku w Kuryłówce. No i z wykształcenia nie był ani politykiem, ani konspiratorem, ani historykiem, tylko był muzykiem. Grał na fortepianie. I właśnie Ignacy Jan Paderewski pod koniec XIX wieku i na początku XX wieku, czyli na przełomie wieków, był uważany za jednego z największych artystów, największych muzyków, pianistów na świecie. Podróżował po całym świecie, organizował i odbywał wiele koncertów i w Wielkiej Brytanii, w Stanach Zjednoczonych, we Francji, we Włoszech. Grał przed najważniejszymi politykami na świecie i tam, gdzie zawsze się znajdował, był swego rodzaju ambasadorem Polski, mimo że tej Polski tak naprawdę nie było. Na przełomie wieków i w czasie I wojny światowej Ignacy Paderewski był najbardziej rozpoznawalnym Polakiem na świecie i wykorzystywał właśnie tą swoją rozpoznawalność do tego, aby walczyć o niepodległość, być jej ambasadorem. I ja tutaj przytoczę taką historię, taką anegdotę związaną z Ignacym Janem Paderewskim. Czy była prawdziwa? Niektórzy historycy mówią, że tak. Niektórzy mówią, że jest to fikcja, ale warto tą historię przytoczyć, ponieważ to pokazuje, w jaki sposób Ignacy Paderewski wpływał na odzyskanie przez Polskę niepodległości. I otóż historia jest następująca. Ignacy Paderewski odbywa koncert w Stanach Zjednoczonych. Wówczas prezydentem jest Woodrow Wilson, bardzo ważna postać, która przyczyniła się również do zakończenia I wojny światowej. No i po koncercie odbywa się spotkanie prywatne pomiędzy Ignacym Paderewskim a prezydentem Stanów Zjednoczonych. No i Woodrow Wilson pyta się Ignacego Paderewskiego: panie Ignacy, z jakiego kraju pan pochodzi, gdzie pan się urodził, gdzie pan mieszkał? Chciałbym się dowiedzieć o panu jak najwięcej informacji. No i Paderewski mówi, że pochodzi z Polski. Wilson drapie się po głowie, zastanawia się, patrzy na mapę Europy, szuka Polski. Oczywiście Polski nie ma, bo Polska wówczas nie istniała. No i mówi do Paderewskiego: nie ma takiego kraju jak Polska. Gdzie pan się urodził? Proszę mi pokazać na mapie. No i Paderewski pokazuje, że tutaj znajdowała się Polska kiedyś, że on tutaj się właśnie urodził i zaczyna prezydentowi USA opowiadać historię Polski. Opowiada o Kościuszce, opowiada o Kazimierzu Pułaskim, opowiada o Konstytucji 3 maja, opowiada o demokracji szlacheckiej, która w Polsce właśnie się wykształciła. Dla prezydenta USA ta cała opowieść jest bardzo intrygująca, bardzo ciekawa. Kościuszko, Pułaski to bohaterowie odzyskania przez Stany Zjednoczone właśnie niepodległości. Demokracja, główne hasło na sztandarze właśnie USA, też jest Wilsonowi bardzo bliska. No i właśnie dzięki tej rozmowie zaszczepił w prezydencie USA Paderewski ciekawość do Polski, która przekuła się na fakt, że w orędziu Wilsona dotyczącym zakończenia I wojny światowej znalazł się punkt 13, pechowy, dla nas szczęśliwy, informujący o tym, że po I wojnie światowej ma powstać Polska. Taka ciekawostka o właśnie działaniu Ignacego Paderewskiego. Ignacy Paderewski to również człowiek, który przyczynił się do wybuchu Powstania Wielkopolskiego w grudniu 1918 roku. Jadąc do Polski, zatrzymał się w Poznaniu. Jego pobyt w Poznaniu przerodził się w ogromną manifestację, która zapoczątkowała właśnie wybuch Powstania Wielkopolskiego. Ignacy Paderewski dociera w końcu do Warszawy i w styczniu 1919 roku zostaje premierem polskiego rządu, rządu, który zostaje uznany przez cały świat. Paderewski jest osobą bardzo rozpoznawalną. Nie ma chyba żadnego polityka na świecie, który nie znałby wówczas Ignacego Paderewskiego, więc był to również ruch bardzo dobry ze względów właśnie politycznych, że Paderewski został premierem polskiego rządu. Nie Dmowski, nie Piłsudski, bo panowie rywalizowali ze sobą, ale właśnie dogadali się, że premierem polskiego rządu zostanie Ignacy Jan Paderewski. W okresie międzywojennym Ignacy Paderewski wycofuje się z polityki, wraca do niej dopiero właśnie W drugiej połowie lat 30. w opozycji do rządów piłsudczykowskich, do rządów sanacji włącza się w politykę. Ponownie angażuje się w reprezentowanie Polski na arenie międzynarodowej w okresie II wojny światowej. Ponownie jest ambasadorem, można powiedzieć, sprawy polskiej w Stanach Zjednoczonych. Zachęca do wstępowania do polskiego wojska w czasie II wojny światowej, ale niestety w 1941 roku umiera. Czwartą postacią związaną z historią naszego kraju, z odzyskaniem niepodległości jest Wincenty Witos. Postać bardzo ważna przede wszystkim dla ruchu ludowego, dla Polskiego Stronnictwa Ludowego. Jest to partia, która funkcjonuje do dzisiaj i właśnie Wincenty Witos uważany jest za ojca właśnie chłopskiej polityki. Wincenty Witos urodził się w Wierzchosławicach koło Tarnowa i tam właśnie rozpoczął swoją całą drogę, całą karierę polityczną. Był bardzo zmotywowany do tego, aby właśnie reprezentować sprawy chłopskie, najpierw na tym lokalnym rynku, później włączył się w działania polityczne w Galicji, a po odzyskaniu przez Polskę niepodległości również w działania na rzecz poprawy losu chłopów w II Rzeczpospolitej. Wincenty Witos w 1908 roku został wybrany wójtem swojej rodzinnej miejscowości i tą funkcję pełnił do aż 1931 roku, czyli ponad 20 lat był wójtem w swojej miejscowości. Był jednym z członków Polskiego Stronnictwa Ludowego. Założył swoją kolejną partię, Polskie Stronnictwo Ludowe Piast. I w czasie walki o niepodległość i granice Polski Wincenty Witos uważany jest za człowieka, który właśnie odzyskał dla Polski Galicję, Małopolskę, czyli Kraków i południe Polski. To tam właśnie stanął na czele Polskiej Komisji Likwidacyjnej, czyli takiego troszeczkę można powiedzieć rządu polskiego, polskiej administracji na terenach zaboru austriackiego. W 1920 roku ponownie Wincenty Witos zapisuje się na kartach historii niepodległości Polski, staje na czele rządu obrony narodowej. Józef Piłsudski prosi Wincentego Witosa, aby ten właśnie został premierem polskiego rządu, możemy powiedzieć, i Wincenty Witos podejmuje tą rękawicę. Gdyby nie jego zaangażowanie, to polskie wojsko nie powiększyłoby się o rzeszę właśnie chłopów, mieszkańców wsi, którzy na apel Wincentego Witosa stanęli do walki i obronili Polskę w 1920 roku, czyli właśnie 100 lat temu. Wincenty Witos w latach 30.
Podobnie jak Ignacy Paderewski czy Roman Dmowski już staje w opozycji do rządów Józefa Piłsudskiego, nawet trafia do więzienia, zostaje skazany, wyjeżdża na emigrację do Czechosłowacji, wraca do Polski w 1939 roku. W czasie II wojny światowej namawiany jest przez Niemców do tego, aby tworzyć z nimi kolaboracyjny rząd, odmawia i w 1945 roku, czyli tuż po zakończeniu II wojny światowej, Wincenty Witos umiera. Tak jak powiedziałem, ojców polskiej niepodległości mamy wielu. Ja dzisiaj chciałem tylko Państwu przybliżyć historię czterech postaci: Józefa Piłsudskiego, Romana Dmowskiego, Ignacego Jana Paderewskiego oraz Wincentego Witosa. Według mnie czwórka najważniejszych, ale to nie są jedyni ojcowie niepodległości, warto o tym pamiętać. Jeżeli Państwo jesteście zainteresowani, jeżeli drodzy uczniowie również nas oglądacie i chcielibyście poszerzyć swoją wiedzę na temat całej czwórki i innych również jeszcze ojców niepodległości, warto zajrzeć na stronę niepodległa.gov.pl. Jest to portal poświęcony właśnie odzyskaniu przez Polskę niepodległości. Znajdują się tam informacje, znajdują się tam życiorysy najważniejszych polityków, którzy przyczynili się do odzyskania niepodległości. Znajdują się tam informacje o wydarzeniach, o wojnie 1920 roku. Warto zajrzeć, warto poszerzyć swoje informacje. Mam nadzieję, że drodzy uczniowie, gdy wrócimy już do szkoły właśnie we wrześniu, dzięki naszym wakacyjnym lekcjom wasza wiedza troszeczkę się powiększy, utrwali, no i będziecie mogli to wszystko wykorzystać w nowym roku szkolnym. Zapraszam do oglądania kolejnych lekcji historii, tych historii również z naszego studia, ale również tych lekcji, które tworzymy dla Was w terenie. Pokazujemy Wam najfajniejsze i bardzo ciekawe miejscowości, muzea czy wydarzenia z naszego regionu. Zachęcam do oglądania Kujawsko-Pomorskiej e-Szkoły również w wakacje.